Taki mądry naukowiec wymyślił, szukał i znalazł takiego chłopca z super odpornością.
I odkrył u niego szczep K dwanaście.
Szczep K dwanaście w formule Bactoblis. Naucz się wreszcie. Entitis.
Suplement diety Entitis od firmy Polski Lek. Na zdrowie.
Dziękujemy!
Gardło, nos i uszy, jesień nas nie wzruszy.
Po reklamie.
Radio Z i już. Czy coś mnie raz? Radio Z i już.
Tymczasem dzisiaj Taylor Swift powróciła z nową płytą The Life of a Showgirl. Tak się nazywa ten album, który dziś o piątej trzydzieści w Radiu Z był odsłuchiwany przez naszych słuchaczy. Robiliśmy w Radiu Z taki specjalny odsłuch najgorętszej płyty tej jesieni. No i byliście wy. Była też nasza dziennikarka muzyczna Magda Barczyk. I to wszystko pięknie zrelacjonowała o tej chorej godzinie piątej trzydzieści.
Robiliśmy w Radiu Z różne szalone rzeczy, ale o tej porze słuchaczy jeszcze nie gościliśmy.
Zazwyczaj to jednak było w domu o szóstej rano na śpiocha, tak? A jednak jesteśmy tutaj. Ta otoczka jest przepiękna w ogóle.
Trzy, dwa, jeden. Taylor! No i moi drodzy, jak wrażenia?
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Totalnie nowe brzmienia i Taylor tak wróciła do popu.
Ten album jest naprawdę taki cały popowy, cały taki wesoły. Tego naprawdę było potrzeba jej dyskografii, szczególnie po poprzednim albumie.
Jak wam się podobało to, że jesteśmy tutaj razem i w sumie wszyscy razem pierwszy raz tego wszystkiego słuchamy?
No warto było wstać, warto było tutaj przyjechać i przeżyć tą premierę w takiej super atmosferze.
No fantastyczne wydarzenie. W ogóle bardzo dziękuję, że mamy tą możliwość tutaj się zebrać jako fani. Jednak muzyka łączy i ogólnie ja uważam, że bycie fanem Taylor to jest najfajniejsza rzecz, jaka w życiu może kogoś spotkać. Dziękujemy, że, że zorganizowaliście to dla nas.
To my dziękujemy, że byliście razem z nami. Taylor Swift, Sabrina Carpenter. Można się poczuć jak na tym odsłuchu. The Life of a Showgirl w Radiu Z.
Her name was Kitty.
I omówić, by zrozumieć siebie i świat.
Panie pośle! Ale pozwoli mi pan wyjaśnić waszą...
W Radiu Z robimy to w każdą niedzielę.
Nazywam się Andrzej Stankiewicz i zapraszam na siódmy dzień tygodnia w Radiu Z.
Siódmy dzień tygodnia w Radiu Z w każdą niedzielę o dziewiątej. Radio Z. Pierwsze źródło informacji.
Reklama. Kiedy męczy mnie suchy kaszel, sięgam po Herbapect. To lek, który działa właśnie na ten rodzaj kaszlu.
Ja na kaszel mokry też stosuję Herbapect, bo szybko pomaga w utrudnionym odkrztuszaniu.
Ja też wybieram Herbapect, nawet kiedy nie wiem, jaki mam kaszel. Herbapect to świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
Syropy Herbapect, numer jeden na twój kaszel.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Herbapect. Produkt złożony. Suchy kaszel. Utrudnione odkrztuszanie. Aflofarm.
Pytacie mieć czy być? A my kule pytamy, po co tak komplikować? Dobrze mieć miliony i być milionerem.
W kumulacji Lotto do wygrania siedemnaście milionów złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.
Au! Znów ten ból.
Bolesna zmiana w jamie ustnej?
Mhm.
To afta, ale nie musi boleć. Sięgnij po Dezaftan.
O.
Afty, aftowe zapalenie jamy ustnej, pleśniawki, urazy spowodowane przez aparaty ortodontyczne i protezy. W tych sytuacjach zawsze wybieram Dezaftan. Dezaftan izoluje afty od czynników drażniących i od razu przynosi ulgę. Dezaftan wspomaga też regenerację śluzówki.
Dezaftan. Szybki sposób na afty.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Aflofarm.
Po najlepsze promki idę do Biedronki. Do soboty piwo w puszce pięćset mililitrów. Żatecki Svetly Leżak, Kasztelan niepasteryzowane lub Carlsberg Pilsner. sześć plus sześć gratis z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny dwanaście puszek, maksymalnie sześć gratis na kartę. Biedronka.
Magda, wszystko w porządku? Przepraszam, migrena.
Mam jakieś tabletki przeciwbólowe.
Co ty wiesz o migrenie? Lepiej weź Dezamigren. To specjalistyczny lek. Dezamigren już po trzydziestu minutach przerywa atak migreny i łagodzi nadwrażliwość na światło i dźwięk.
Tabletki powlekane dwanaście i pół miligrama almotryptanu jabłczanu. Doraźne leczenie bólu głowy u pacjentów z rozpoznaną migreną. Aflofarm. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dezamigren. Konkretnie na migrenę.
Obywatele, nie drapmy się bez sensu po głowach. Wykorzystajmy ręce w lepszym celu. Drapmy mądrze, drapmy solidarnie, drapmy zdrapki.
Nowość! Zdrapka Cały naród drapie zdrapki. Zdrap nawet czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Kupuj w punktach Lotto.
Ciągłe poruszanie nogami podczas snu było dla mnie uciążliwe. Dlatego wybrałam Restonum L S.
Suplement diety Restonum zawiera wysoką dawkę żelaza, magnez, który wspiera pracę mięśni nóg, a także witaminę B sześć wspomagającą układ nerwowy. Restonum. Nogi w nocy pod kontrolą. Aflofarm.
Rodzinny posiłek to przyjemność. Dlatego kiedy starsza osoba ma problemy z apetytem, podaj jej Apetizer Senior. To suplement diety, który zawiera wyciąg z owocu kopru wspomagający apetyt i wspierający trawienie. Apetizer Senior. Aflofarm.
Do zgłoszeń? Gotowi? Start! Zwolennicy bibliotek przekazują pałeczkę pływaczkom, muzycy prowadzą sztafetę do zwycięstwa, wszyscy zgłaszają swoje obiekty marzeń!
Co tym razem powstanie dzięki wsparciu Totalizatora Sportowego? Basen, amfiteatr, a może nowa biblioteka? Wszystko w Twoich rękach. Wejdź na stronę gdy grasz kropka p l i zgłoś obiekt sportowy lub kulturalny w Twojej okolicy. Bo gdy grasz, wszystko gra.
To jest instrukcja postępowania w przypadku wszawicy. Po pierwsze, nie panikuj. Po drugie, kup w aptece sprawdzony lek Sora Forte, jedyny taki szampon leczniczy. Po trzecie, nałóż odpowiednią ilość i umyj włosy, a piany spłucz po dziesięciu minutach. Po czwarte, wyczesz włosy. Proste, prawda? Sora Forte, ekspresowy lek na wszawicę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sora Forte, permetrinum dziesięć miligramów na mililitr. Wszawica głowowa u osób w wieku powyżej trzech lat. Aflofarm.
Po reklamie.